Cześć! Witam serdecznie na kanale. Dzisiaj powinno być dość krótko. A tak sobie pomyślałem, że dam wam trochę odpocząć po ostatnich trybach warunkowych i innych stronach biernych. Pomówimy sobie o rzeczy teoretycznie dość prostej. Teoretycznie. Czyli różnicy pomiędzy have i have got. Z pozoru zarówno have, jak i have got oznacza mieć. A więc zdania you have a nice t-shirt i you have got a nice t-shirt oznaczają dokładnie to samo. Masz fajną koszulkę, masz niezłą koszulkę. Teoretycznie. Problem pojawia się jednak, kiedy od tych dwóch zdań musimy stworzyć pytania albo przeczenia. W przypadku have got sprawa jest bardzo prosta. Dokładnie tak samo jak z czasownikiem to be, bierzemy have i rzucamy je na początek. Have you got a nice t-shirt? Czyli dokonujemy tak zwanej inwersji. Przerzucamy have na początek zdania. Jeżeli chcemy stworzyć przeczenie, do have dodajemy not. Znowu dokładnie tak samo jak z czasownikiem być. Proste? No pewnie, że proste. Teoretycznie. Nic dziwnego, że naszą naukę języka angielskiego zaczynamy właśnie od tej konstrukcji czasownika mieć. Bardzo łatwo jest wytłumaczyć sposób tworzenia pytań i sposób tworzenia przeczeń. Szczególnie jeżeli tuż przed chwilą wytłumaczyliśmy komuś, jak tworzyć twierdzenia, pytania i przeczenia z czasownikiem być. Jest tylko jeden mały problem. Większość ludzi tak nie mówi. Większość ludzi mówi tak. No bo w zasadzie czemu mieliby tak nie mówić? Przecież jest krócej. Przecież jest o jedno konkretne słowo mniej. Dlaczego w takim razie naukę zaczynamy od tego? Have got jest samodzielne. Nie potrzebuje żadnych dodatków, żeby tworzyć pytania ani przeczenia. Operujemy sobie tylko tym have i wszystko mamy zrobione. Have już samodzielne nie jest. A więc żeby stworzyć pytanie i przeczenie do tego zdania, musimy najpierw wiedzieć, że jest to zdanie w czasie present simple. Na temat present simple mówi jeden z pierwszych, jeden z popularniejszych filmików na tym kanale. Polecam. I pytania i przeczenia też musimy stworzyć zgodnie z regułami present simple. A więc do you have a nice t-shirt? I you don't have a nice t-shirt. Have you got a nice t-shirt? Do you have a nice t-shirt? You haven't got a nice t-shirt? You don't have a nice t-shirt. Tada! I to jest podstawowa różnica pomiędzy have i have got. W twierdzeniach to jest właściwie to samo, ale mamy inny sposób tworzenia pytań i przeczeń. No dobra, inaczej jest w czasie present simple. A co z innymi czasami? W innych czasach have got przegrywa z kretesem. Generalnie występuje tylko w present simple. Wszystkie inne czasy ogarnia samo have. Na przykład zdanie you had got a nice t-shirt przyprawia mnie już o ciarki na plecach. Co więcej, have got nie występuje w absolutnie żadnych wyrażeniach związanych z czasownikiem have, takich jak na przykład have a shower czy have breakfast, brać prysznic, jeść śniadanie. Tada! To teraz jeszcze raz, tym razem na zdecydowanie bardziej rock'n'rollowych przykładach. Jenny's got the gun.
Jenny ma broń. Oczywiście Jenny's to skrót od Jenny has. Pytanie, has Jenny got a gun? I przeczenie, Jenny hasn't got a gun. Przechodzimy do have. We have just one world.
But we live in different ones.
Mamy tylko jeden świat. Pytanie, do we have just one world? I przeczenie, we don't have just one world. Puh. Tada! A żeby nam to jeszcze zostało w uszach, należałoby wspomnieć o Where the streets have no name.
Where the streets have no name.
Tam, gdzie ulice nie mają nazwy. Since I don't have you.
Since I don't have you.
Od kiedy cię nie mam. I z drugiej strony, you haven't got a clue. Nie masz pojęcia. I've still got the blues.
But I've still got the blues for you.
Nadal czuję bluesa. Podsumowując, have i have got znaczą właściwie to samo, ale mamy inny sposób tworzenia pytań i przeczeń. Poza tym have got występuje tylko w czasie present simple i właściwie odnosi się tylko i wyłącznie do znaczenia have jako posiadać. Po co nam w takim razie i have got, i have, skoro właściwie świetnie poradzilibyśmy sobie z samym have? I to jest kluczowe pytanie tego odcinka. Tada! Na które niestety będzie ciężko odpowiedzieć. Nie masz pojęcia. Jakoś tak się przyjęło, że have got jest bardziej brytyjskie, a have jest bardziej amerykańskie. W sensie częściej Brytyjczyk powie have got, a Amerykanin samo have. Poza tym niektórzy twierdzą, że to have got ma taki piękny rytm. Nie masz pojęcia. Tak czy siak, teraz już wiecie. Dziękuję bardzo serdecznie. To by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to nie wstydź się zostawić łapki, tudzież zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. I do zobaczenia w następnym odcinku Rock Your English!